W naszym studio podróżnik Bartek Szaro. Witam serdecznie, cześć.
Witaj.
Dobrze minie, że płytę dostałem. Widzę, że też miałbyś chrapkę.
O, zdecydowanie tak.
O, przykro mi, ale to <laughs> zostaje u mnie. Rozmawiamy o spotkaniu Kontynenty. To jest szósta edycja e, spotkań podróżniczych, lubelskie spotkania podróżnicze. O tym, o czym tym razem będziecie rozmawiali?
To spotkanie będzie pod szyldem Samotna podróż pełna przygód. Zaprosiliśmy dwie osoby, naszym zdaniem, które mają podróże nietuzinkowe. Będzie opowiadał Bartek Kiraga. To jest bardzo ciekawa postać, chłopak, który w Krakowie mieszka w przyczepie kempingowej, występuje w teatrze i podróżuje autostopem. On w ponad trzy miesiące podróżował autostopem po zachodniej Afryce. Będzie pierwszym prelegentem spotkań. I Kamila Kielar, która w ramach swojego projektu Najdalszy Wschód, Najdalszy Zachód trzy tygodnie podróżowała rowerem po Kamczatce. Ona będzie drugą prelegentką najbliższego spotkania.
Będziecie mówić o samotnych podróżach. Bartek, a ty ze swojego doświadczenia, co jest y, tak naprawdę najbardziej cennego w takiej samotnej podróży?
Wydaje mi się, że to jest ta możliwość swobodnego decydowania. Człowiek nie musi iść na żadne kompromisy, może robić wszystko według własnego widzimisię, co w, w duży sposób wpływa jakby na, na jakość podróży, na to, w jaki sposób odbiera się wszystko to, co dzieje się dookoła.
No i jeszcze sprawdzasz się.
No i to też jest pewien test osobowości. Jak się idzie z kimś, zawsze w trudnych sytuacji można się na kimś oprzeć, a jeżeli jest się samemu, to można polegać tylko i wyłącznie na sobie. Szczególnie w takich rejonach jak właśnie Kamczatka czy tereny zachodniej Afryki.
To jest też tak naprawdę sprawdzian, czy człowiek jest sam ze sobą w stanie wytrzymać i ze swoimi myślami, nie?
No wydaje mi się, że często to jest tak, że są takie momenty, kiedy właśnie faktycznie człowiek jest zadowolony z tej suwerenności, którą ma podczas podróżowania, ale są takie momenty, że fajnie by było czasem się do kogoś jednak odezwać, podzielić się jakimiś emocjami, czy wesprzeć się właśnie w ciężkiej sytuacji.
O samotnych podróżach podczas spotkania Kontynenty. Zapraszamy, żeby wybrać się na nie siedemnastego grudnia o godzinie osiemnastej w Akademickim Centrum Kultury Chatka Żaka, a my za moment jesteśmy z powrotem. Pamiętasz? Najciekawsza twoja samotna podróż?
No ja spędziłem ponad tydzień samotnie podróżując po północnym Iraku w tym roku na wakacjach. No i muszę powiedzieć, że takie samotne podróże nastawiają przede wszystkim inaczej ludzi, których się spotyka w innych krajach. Jak ktoś widzi, że jesteś sam z plecakiem, gdzieś przejechałeś te pięć czy dziesięć tysięcy kilometrów, to ci ludzie, jeszcze szczególnie w takich krajach nieturystycznych, jak, jak właśnie na przykład Irak, Kurdystan, nie mają tam turystów, więc wychodzą po prostu zaciekawieni w stronę przybysza, pytają, skąd człowiek jest, oferują jakiś nocleg, jedzenie, wikt, opierunek. Więc jeżeli jeździ się samemu, zupełnie inne jest podejście mm, tubylców miejscowych do, do podróżującego.
Ale jeśli byłeś w Iraku, to można powiedzieć, że ty jako Polak byłeś przedstawicielem okupanta, nie? Nie było takich reakcji, nie bałeś się?
To znaczy, to, to trochę in, Irak jest jakby podzielony na część północną i południową. W części północnej jest autonomia kurdyjska, która jest jakby zupełnie innym światem niż to południe. Przede wszystkim do tej południowej części wjechać nie można, a do tej części, po tej części północnej można podróżować bardzo swobodnie i tam ludzie są bardzo, bardzo przyjaźni, bardzo towarzyscy. Więc nie było tam żadnych takich sytuacji, nie tylko, że nieprzyjemnych, co związanych z polityką w żaden sposób.
To przygody z samotnych podróży Bartka Szaro, a my was zachęcamy, żebyście wybrali się siedemnastego do Chatki Żaka, żeby posłuchać innych jeszcze podróżniczych przygód. Bardzo ładnie wam się rozwija ten cykl spotkań podróżniczych, kontynenty. Macie już plany na kolejny?
Następne spotkanie będzie dwudziestego stycznia. Gościa na razie nie zdradzam, a myślimy, że na początku kwietnia, czwartego i piątego uda nam się zorganizować taki większy, dwu-, trzydniowy festiwal podróżniczy.
Ale na razie zapraszamy was na tę szóstą edycję. Przypomnijmy gdzie i kiedy.
Akademickie Centrum Kultury Chatka Żaka, siedemnastego grudnia, godzina osiemnasta.
A na to spotkanie zapraszał Bartek Szaro. Zachęcamy, abyście zajrzeli sobie także na stronę facebook kropka com ukośnik kontynenty Lublin. Tam wszelkie szczegóły na temat tego spotkania. Dzięki.
Dzięki.